Kojarzysz ten stereotyp, że to piątkowy uczeń będzie pracował dla tego dwójkowego, który zawsze siedział z tyłu klasy? To ja jestem tym piątkowym. To ja jestem tą dziewczyną, która zawsze miała pasek na świadectwie. Natomiast nie żałuję ani jednej godziny, którą spędziłam na naukę, bo uważam, że dużo mi to dało. Natomiast nie będę się kłócić z tym, że szkoła faktycznie uczy nas bardzo wielu niepotrzebnych rzeczy i wcale nie trzeba dobrze się uczyć, żeby zarabiać dobre pieniądze. Ba, uważam, że żyjemy w czasach, gdzie wykształcenie nie gra aż tak wielkiej roli i zarówno ci dwójkowi, jak i piątkowi mają równe szanse na osiągnięcie sukcesu. Dlaczego? Bo umiejętności, które potrzebne są w biznesie, to są zupełnie inne umiejętności niż uczą nas w szkole. Żadne szkolenie na temat przemawiania publicznego nie nauczy cię tyle, co po prostu przemawianie publiczne. Żaden kurs ze sprzedaży nie nauczy cię tyle, co twój pierwszy nieudany telefon sprzedażowy. Wiesz, w czym tak naprawdę tkwi ta reguła? Nauka wysokopłatnych umiejętności. Do tego nie potrzeba wykształcenia. Jeśli chcesz zacząć uczyć się wysokopłatnych umiejętności, skomentuj ten film słowem biznes, a podeślę Ci trzy sposoby, które najbardziej Ci pomogą.